Desery, a konkretniej słodkie przekąski, które są zdrowe i robią się naprawdę mega szybko. Proszę bardzo. <laughs> Cześć, jestem Irena, jestem dietetyczką i dziś nauczę Cię, jak robić bardzo szybkie, słodkie przekąski. Są one idealne na te dni, kiedy chce nam się czegoś słodkiego, ale zdecydowanie nie mamy ochoty spędzać nawet 10 minut w kuchni. Nie są to najbardziej fancy i wyszukane wegańskie desery, aczkolwiek są naprawdę pyszne i serio idealne, gdy bardzo się spieszymy. A jeśli interesuje Cię zdrowe odżywianie i chcesz zobaczyć, że zdrowa dieta może być naprawdę bardzo prosto do ogarniania, to zachęcam Cię do subskrybowania i do dołączenia do naszej healthikowej rodzinki. Bez przedłużania, lecimy na desery. <laughs> Zaczynamy od wiśniowo-czekoladowego kremu. I tutaj cała filozofia to zblendowanie kilku składników. Banana, tylko tutaj ważne, żeby był taki słodki, najlepiej już z takimi brązowymi plamkami z zewnątrz. Do tego kakao i mrożone wiśnie. I to wszystko blendujemy. A jeśli w ogóle nie chce Wam się brudzić blendera, to możecie po prostu rozgnieść widelcem banana z kakao, dorzucić do tego mrożone wiśnie, wymieszać i tyle. Na koniec polecam posypać Wam jeszcze deser pokruszoną gorzką czekoladą i wszystko. Cała filozofia, a naprawdę połączenie czekolady i wiśni no jest super. <laughs> Kolejny deser wymaga minimalnie więcej pracy i chwileczkę oczekiwania, ale dalej jest turbo prosty. Takie pastylki czekoladowo-orzechowe. I tutaj należy rozpuścić gorzką czekoladę, najlepiej z dodatkiem odrobiny oleju kokosowego, żeby lepiej nam się potem z nią pracowało, ale nie jest to konieczne. Bierzemy sobie orzechy i kroimy je, ale tak delikatnie. Bierzemy talerz wyłożony papierem do pieczenia i układamy nasze orzechy w takie małe kubki. I zalewamy je naszą czekoladą. Ja jeszcze, żeby wyglądało trochę bardziej fancy, to posypałam je wiórkami kokosowymi. To wszystko wkładamy do lodówki na jakieś 5-10 minut, aż czekolada zastygnie i tyle. Kolejny deser to bardzo prosty kokosowy krem jaglany. Tutaj potrzebujemy w sumie trzech składników. Kaszy jaglanej, ugotowanej i polecam Wam tutaj po prostu gotując kaszę na przykład do obiadu, ugotować jej trochę więcej, żeby właśnie została nam do takich deserów, czy na przykład porannych jaglanek, czy smoothie, ale pamiętajcie, żeby to przemyśleć, żeby nic się nie zmarnowało. I tę kaszę blendujemy ze słodkim bananem i tu jak wcześniej ważne, żeby był słodki, ale jak coś, to później zawsze możecie dodać odrobinę jakiegoś słodzidła. Do tego dosypujemy wiórki kokosowe i to wszystko blendujemy.
I tu powstanie nam taki fajny krem, coś a la budyń jaglano-kokosowy. I możemy go zjeść tak o samego, jako taki krem. Ja posypałam go jeszcze pokruszoną czekoladą, dodałam mrożoną malinę, żeby ładnie wyglądało i trochę wiórków. Ale możemy też wziąć takie krążki, wafle, czy to kukurydziane, czy ryżowe, czy jakieś inne. I tutaj wafle smarujemy takim kremem. Ja ogólnie to nie jestem fanką zamiany chleba na wafle ryżowe czy jakieś inne, bo zupełnie <laughs> nie widzę po co. Dobrej jakości chleb jest bardzo zdrowy, nie ma co się go bać. Aczkolwiek takie wafle są spoko właśnie do takich szybkich, małych przekąsek, by coś nam tam fajnie pochrupało. Na górę dałam też maliny, gorzką czekoladę i wiórki kokosowe, żeby nam to wszystko pięknie wyglądało. Ale jeśli się spieszycie, to zdecydowanie możecie to pominąć. <laughs> Daj znać, jakie są Twoje ulubione takie szybkie przekąski na słodko. Bardzo chętnie się zainspiruję, bo jak wiecie, jestem czasem trochę leniem. <laughs> A jeśli chcesz zobaczyć, że zdrowe odżywianie może być bardzo proste, nauczyć się świadomie odżywiać, to zachęcam Cię do wpadania na kanał, do subskrybowania i do dołączenia do naszej healthikowej rodzinki. Mam też już na kanale trochę filmów na temat takich bardzo szybkich, słodkich przekąsek, także tam też Cię serdecznie odsyłam. Trzymaj się ciepło. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia już wkrótce.